Nazywam się Zuzanna Rejowska i jestem lekarzem, a dzisiejszy Nocy Ocean Spokojny chcę poprowadzić w temacie wdzięczności tu i teraz. Kiedy codziennie stykamy się z różnymi trudnościami i poszukujemy odpowiedzi, co jest ważne, czemu należy poświęcić uwagę, to umyka nam, że każda sytuacja, którą przeżywamy, jest ważna. Często wydaje się nam, że gdzieś jest lepiej, ktoś ma lepiej, a prawdą jest, że najlepiej mam ja, ponieważ to dotyczy mnie i moje życie jest dla mnie najważniejsze. Wdzięczność tu i teraz oznacza skierowanie uwagi na rzeczy, które mnie otaczają, na sytuacje, w których biorę udział, na osoby, z którymi tworzę relacje. Dlatego zapraszam Cię dzisiaj, usiądź wygodnie, poczuj się swobodnie, weź spokojny, długi oddech. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia, jak Twoje mięśnie robią się wiotkie i pozwól sobie zanurzyć się w uwagę tu i teraz. Co jest Twoim udziałem? Jakie rzeczy Cię otaczają?
Może słońce, które dzisiaj nieśmiało zaglądało do Twojego domu? A może lodówka, która zapewnia świeżość Twoim posiłkom? Czy ta piękna filiżanka, w której zrobiłaś sobie herbatę? A może Twój ulubiony samochód, którym dojeżdżasz do pracy? Tu i teraz masz wokół siebie sprzęty, przedmioty, które czynią cię człowiekiem komfortu. Weź spokojny, długi wdech. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia i zaproś do tego oddechu wdzięczność. Przeżywaj ją. Bądź z nią tu i teraz. Kiedy bierzesz ponowny wdech, to napełnij swoje ciało zadowoleniem, twoje emocje spokojem, ponieważ dzisiaj, tu i teraz jesteś zanurzony w wdzięczności za świat, w którym żyjesz. A kiedy będziesz gotowy, to przenieś swoją uwagę na rzeczy, na sytuacje, które dzisiaj tworzyłeś. I może to dobrze wykonane zadanie, świetnie przygotowana kanapka dla swoich dzieci, dla koleżanki w pracy lub zakończony ważny projekt. To tworzy Twoje tu i teraz.
Tak powstaje Twój dzień, Twój tydzień, Twój miesiąc, rok. To jest Twoja historia. Poświęć jej uwagę i uciesz się nią. Pozwól, niech z kolejnym głębokim wdechem rozluźni się Twoje ciało, Twoja klatka piersiowa nabierze ożywcze powietrze pełne wdzięczności. Dzisiaj, tu i teraz tworzy się Twoja historia. Pobądź z nią. Z następnym spokojnym wdechem, rozluźniając swoje ciało, przenieś uwagę na osoby, na to, jaki jest Twój związek, na to, co Was razem cieszy, bawi, podnosi na duchu, na to, jak Twoje dzieci cieszą się, kiedy je przytulasz. Przypomnij sobie wyraz twarzy odwiedzanego dzisiaj chorego rodzica i poczuj tu i teraz wielką, głęboką wdzięczność. Jesteś synem, bratem, ojcem, matką, przyjacielem. Jak wiele dobrych wydarzeń jest między wami. Jak te drobne gesty, uśmiechy, spojrzenia w oczy budują Twoje tu i teraz. Biorąc swobodny, rozluźniający oddech, poczuj tę wdzięczność w sobie. Pozostań z nią.
Pozwól, niech wraz z oddechem rozluźni się Twoje ciało, uspokoją Twoje emocje. Twoje tu i teraz jest super. Jesteś na właściwym miejscu. Warto być z wdzięcznością tu i teraz. I wracaj do tej wdzięczności tak często, jak chcesz. Tyle razy w ciągu dnia, ile razy przychodzi ci ona na myśl. Twoje tu i teraz jest warte uwagi. I to ono buduje wielkie wydarzenia w Twojej historii. Pozostań z wdzięcznością jeszcze przez chwilę. Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Jutro o tej samej porze, o 22:15, ponowne spotkanie Nocy Ocean Spokojny z Aldoną. Dobranoc.